Hej, to ja, Brzoska. Wiem, że moje nagrywanie to ostatnio jest jakaś masakra i tak chyba będzie do wakacji, wybaczcie. No, ale co to jest właściwie? To jest wideo dla mojej koleżanki ze szkoły, Lisa. Pozdrawiam cię. Więc zastanawiałam się, o czym to ma być, bo w sumie nie wiem, co cię tak interesuje, więc postanowiłam, że to będzie o E D B. Więc, ale to będzie bardzo dziwne. <laughs> Taki, taki random idea. Um, no dobra, zaczynamy. Niedługo test, to przy okazji się pouczę. No dobra, zaczynamy od wychłodzenia. Wychłodzenie. Do wychłodzenia organizmu dochodzi głównie z powodu niedostosowania odzieży do pogody. Silne wiatry, duża wilgotność powietrza, przemoczone ubranie znacznie zwiększają niebezpieczeństwo i stopień wychłodzenia. Pierwsza pomoc w wychłodzeniu. Zabezpieczenie poszkodowanego przed dalszym wychłodzeniem, okrycie go, ogrzanie ciepłem własnego ciała, przeniesienie do pomieszczenia, zawinięcie go w folię termoizolacyjną. Patrz, apteczka pierwszej pomocy, strona siedemdziesiąt dziewięć. Zmiana przemoczonej odzieży, na przykład na suche koce. Ogrzewanie za pomocą ciepłych okładów, okrywania kocem. Podywa- Podawanie tylko osobom przytomnym ciepłych, mocno osłodzonych napojów, z wyjątkiem kawy. Kontrolowanie funkcji życiowych i przystąpienie w razie konieczności do resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Z czego się śmiejesz, Luna? Śmieszne. Oparzenia termiczne. Pierwsza pomoc w oparzeniach termicznych polega na natychmiastowym schłodzeniu miejsca oparzenia zimną wodą przez mniej więcej min- jedną minutę, nie dłużej. Ym. Następnie na oparzoną powierzchnię należy nałożyć jałowy opatrunek oraz, jeśli to możliwe, opatrunek żelowy. Z oparzeń środkami chemicznymi. Pierwsza pomoc w przypadku oparzeń oczu to ich natychmiastowe obfite przepłukanie letnią wodą trwające dziesięć do dwudziestu minut. W trakcie przemywania poszkodowany powinien poruszać gałkami ocznymi. Wyty, ale okej. Udar słoneczny i udar cieplny. Udar słoneczny i udar cieplny to następstwa przegrzania organizmu. Objawami udaru są między innymi ogólne osłabienie, osłabienie i apatia, silne pragnienie, szybki wzrost temperatury ciała, a w przypadku udaru słonecznego także zaczerwienienie i nadmierne rozgrzanie skóry. W cięższych przypadkach udaru może nastąpić utrata przytomności. Poszkodowanego należy umieścić w chłodnym, zacienionym miejscu w pozycji półsiedzącej, zastosować zimne, mokre okłady. Można go wachlować lub spryskiwać zimną wodą. Należy kontrolować jego funkcje życiowe i zapewnić mu pomoc lekarską. W upalne dni należy, tak długo jak to możliwe, przebywać w pomieszczeniach. Najlepiej opuszczać je tylko wczesnym rankiem oraz późnym popołudniem i wieczorem. Spożywać lekkie posiłki, spożywać duże ilości świeżych owoców i płynów, nosić lekką odzież w jasnych kolorach, zakrywające możliwe największą powierzchnię skóry, nosić kapelusz z szerokim rondem, używać kremów ochronnych z filtrem U V i okularów przeciwsłonecznych. Zrezygnować z wyczerpujących prac, najczęściej dłużej odpoczywać. Porażenie prądem elektrycznym, pioruny. Głównym niebezpieczeństwem związanym z porażeniem prądem jest zatrzymanie akcji serca oraz inne zagrażające życiu zaburzenia jego rytmu lub zatrzymanie oddechu. Osobie porażonej prądem elektrycznym można udzielić pomocy pod warunkiem wcześniejszego odłączenia dopływu prądu. Czynności ratownicze w przypadku porażenia prądem to zastosowanie resuscytacji krążeniowo-oddechowej. Piorun to wyładowanie elektryczne w atmosferze. Uderzenie piorunem jest zatem porażeniem prądem elektrycznym o znacznej mocy. Skutki porażenia piorunem to poparzenia i uszkodzenia narządów wewnętrznych.
Pomoc tonącym. Po wydobyciu topielca na brzeg należy go ułożyć na wznak, a następnie działać zgodnie z algorytmem postępowania w przypadku nagłego zatrzymania krążenia. Osobę nieprzytomną oddychającą należy ułożyć w pozycji bezpiecznej i zabezpieczyć przed utratą ciepła, a w przypadku braku oddechu rozpocząć resuscytację krążeniowo-oddechową.
Ich sitz auf seinem Schoß, ein kleiner Traum wird riesengroß. Ich fühl mich funky. Ja, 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 ja. Ich fühl mich funky. Ich sitz auf seinem, ich sitz auf seinem, ich sitz auf seinem Schoß. Ein kleiner Traum wird riesengroß. Ich sitz auf seinem, ich sitz auf seinem, ich sitz auf seinem Schoß. Ein kleiner Traum wird riesengroß. Ich sitz auf seinem, ich sitz auf seinem, ich sitz auf seinem Schoß. Ein kleiner Traum wird riesengroß. Ich sitz auf seinem, ich sitz auf seinem.